Młodzi dziennikarze ze Szkoły Podstawowej numer cztery w Strzegomiu szlifują swoje umiejętności, redagując artykuły do szkolnej gazetki Dyktafon. Koło dziennikarskie posiada już wieloletnią tradycję. Regularnie ukazująca się gazetka cieszy się w szkole niesłabnącą popularnością.
Do najważniejszych zadań szkoły należy rozwijanie uzdolnień i zainteresowań dzieci. Dzieci ze szkoły numer cztery mają różnorodną ofertę edukacyjną zajęć pozalekcyjnych, uczestniczą w wielu kół, wielu zajęciach wielu kół zainteresowań. Między innymi jest to koło dziennikarskie, cieszące się w szkole dużą popularnością, prowadzone jest przez nauczycielkę języka polskiego panią Dorotę Bielawską.
Jak wygląda praca młodych dziennikarzy? Praca w redakcji to nie jest łatwy chleb, jednak adepci sztuki pisarskiej starają się z całych sił, aby ich materiały były wiarygodne, ciekawe i poprawne.
To wygląda tak, że y, mamy raz y, w tygodniu kółko. Y, Pani pyta o pomysły, tak, mamy taką burzę mózgów i tam y, pani przydziela, kto ma co napisać. Ym, też pomysły, jak to możemy napisać niektóre rzeczy, takie k- y, szybsze piszemy na kółku i tak to przebiega.
Na kółku dziennikarskim piszemy różne artykuły do gazetki. Pani przydziela każdemu artykuł, o czym ma napisać. Jeżeli jak piszemy, to czasami pomysły przychodzą łatwo do głowy, ale czasami trzeba się namęczyć, posiedzieć parę godzin i wtedy coś przyjdzie.
Młodym dziennikarzom życzymy wytrwałości i dalszego rozwijania swojej pasji. Trzymamy kciuki za to, aby Dyktafon wychował nowych przedstawicieli bardzo potrzebnego i wymagającego zawodu dziennikarskiego.